Wszyscy do łódki. Zmienimy grupę może?
No.
Na Foxtrot, na Foxtrot.
I want to fly this, but I know
Dawajcie wszyscy może do łódki, to do tyłu tam to nie.
You can fly.
Wait, wait.
Ja robię.
Czekaj, Hostile, z tobą idę! O ty chuju.
A gdzie idziemy? Na B?
Pokazałbym paka, ale nie umiem. Tu trzeba szybka akcja i zaraz będzie B zdobyte.
Ale już pracują nad tym, żeby się dało.
Kurwa! Ja pierdolę.
Idzie? Leży.
Kurwa, dwa.
Zaraz będę u was. 2, 1. Elo. Dobra.
Elo.
Szybka akcja.
Dobra, to pilnuję z lewej. Idę pod kamień.
Padłem, z góry dostałem.
A, dobra, też padłem.
Chyba żeśmy wszyscy padli. Nie, jest
Hostile, żyj tam.
O, dobra, Dorwał.
Yo, where they camping, bro?
Wow! Ty, Hostile, tam oni chyba odplantowują. Czy nie?
Nie. Coś ty, Następne mamy.
Nie.
Bo nie wiem, o którym wy mówicie. Już mamy załatwione, widzisz? Tak to się robi.
Dobrze idzie.
Pięknie. Dwa na raz.
Medic, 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 medic. Yes. Hostile 7-0.
I'm a good medic.
Oh, fuck, Fuck, fuck.
Medic! Medic! Medic!
Medic! Medic!
Come on, come on, come on! Get in the car, get in the car, come on, boys!
I've got a machine gun, boys! They're all fucked.
Dobra. Dawaj skuterem.
To bierzemy łódeczki.
Dawaj od tyłu.
Od dupy strony jedziemy.
Yeah, let's go,
No, od dupy.
O, tu jeszcze paru kolegów się dołącza do tej imprezy.
O, dobra, dobrze, dobrze. Oj.
Jet ski.
There's a jet ski flying.
Dobra, pilnujmy.
Guys, watch out!
Skąd?
I'll save you in a minute.
Nie wiem skąd.
Za nami.
In a minute!
Za nami stał.
One on the left!
Co to było?
Never mind.
Niech ktoś tam wytrzyma. Spawnujemy.
Ostatni żywy.
Dobra, jestem.
To uważaj.
Go. What do revive myself?
Dobra, czekaj, pilnuję tutaj. Dobra, mamy tutaj obczajone.
Ça a l'air d'être des Anglais d'Angleterre en plus.
Yes.
O!
Got you.
Kontenery, kontenery.
This is why we clash.
O, nie.
O. Uważajcie, z kontenerów wychodzą.
I'm dead, I'm dead.
Tak, tak, za tobą, za tobą, za tobą.
Oh yes.
Dobra, dobra, wytrzymać, wytrzymać, wytrzymać.
Respawn beacon.
Mamy to.
Respawn beacon set. Good shit, boys.
Come on, throw grenades in B.
Throw grenade in there. You will kill. Oh no.
Like, I've got you.
Grenade.
Ostatni żywy.
Grenades. Don't res me, don't res me.
Dobra, robimy akcję
Don't res me. I've got a fucking sniper right now.
Wow.
I need to switch to assault.
Wait, no, if you switch, the respawn anchor goes.
Oh, fuck.
Tracimy jeden sukces.
I just got killed with a grenade now.
Układa znaczy się.
I died.
O, jest świetnie.
Oh no. Did we get to B anyway?
Jedź, jedź, jedź.
Łódeczkę. Łódeczkę.
Jak rozumiem, something crazy.
Zdążę. Zdążę.
Uważaj, na lewo, na lewo.
Nie, dwóch.
Jesteśmy.
Medic, medic, medic. It's they in B, they in A.
Za tobą?
O, tam za nami, za nami tam jest.
Dobra, dobra. Pa, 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 pa.
O, padłem. Alex!
Nie mogę przeładować.
O, dobra, dobra, padłem.
Aha, też padłeś, dobra.
1 HP.
Yo, they're just camping in the corner.
Ostatni żywy.
Hostile, przeżyj.
What the hell? They're shooting from behind.
O,
A projekt za tobą.
Patrz, ile mam killi.
O.
Zdążyłeś.
Dobra, mam. Dobra, ładnie.
Revive you!
Hostile, kurwa.
Mam ale projekt, nagrywasz to, nagrywasz
A żebyś wiedział, że nagrywam.
Did you say?
Zobacz, jak to się robi.
Yes, I love
Did you say you were dead? No one says
Get so much XP for that resupply.
Go, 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 go! Push him, push him.
Aha.
This shit, this shit,
Miałem nie nagrywać, ale...
Take the quad. Take the quad.
<laughs> Nagrywaj, nagrywaj.
Jezu!
I don't care that I died. I'm coming back to the
No.
Jadę tam.
The tank's old.
Oh no.
Alex!
I wanted to die medic, but it's okay.
To ja! A, dobra, już, już, już! Whee!
A, fuck. Zginąłem.
Niemożliwe, hostile zginął.
O, no.
Bo głupio zeskoczyłem niepotrzebnie.
Hell
Zapomniałem zrobić jedną fajną rzecz, ale teraz to naprawię.
Need to go to the enemy.
No,
No.
Nie zaminowałem sobie tego składa.
Ah, il y a un encore fait gunner.
Bah, je me fais tirer de je sais pas d'où.
Ouais, ils sont partout, il y en a dans le building, il y en a sur les tops. Oh,
O kurwa, ale dostałem od snajpera w łeb.
O.
I need my booty.
Oh no.
Fuck, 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 fuck. Aj,
Oh, Jesus.
They're in A, they're in A planting.
Ale dobra, weszliśmy.
Oh, Pulled up like Vaughn.
Uwaga, uwaga, uwaga.
Jesteś ostatni żywy.
Tak. Trzymaj się, Alex.
Red here, guys.
Dobra, żyję. Ile jeszcze?
Już, ja jestem.
O, dobra.
Guys, go.
Chodźcie od B.
O, tu jest
O, o, o.
Careful, they're going for B.
you.
There's about five of them.
Why are you even telling them that?
Don't tell him. Nobody on B.
We're going A. Actually, no, just
There's five of them in B.
Dobra.
Five?
O, o kurwa,
Only four now.
Rzeźnia, hostile nawet zabili, rzeźnia.
Oh, that's a lot.
Ja to wbijam na pełnej.
Rozdzieli mnie.
Yeah, I was only.
Bro, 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 Yeah.
No, actually, anybody.
Mate.
Oh, this game is goated.
That
Once you're in, goated.
You are right.
Co, aktywujemy?
Aktywuj. O kurwa, uważajcie.
I want to heal you, but I can't, sir.
Idą z prawej, idą z prawej.
0 7, whatever your name is, I can't heal you.
Ostatni żywy.
Skończyły mi się naboje.
Dobra, przedni.
There's one here in the corner behind you.
O, ale rzeźnia, ale rzeźnia.
Behind, behind, behind.
Oh my. Oh.
Behind, to your right. To your right in the corner, two of them.
Mamy to.
Ale będzie akcja. Jest rozwalone.
Oj.
Wonder what are you guys
O, bo ja macie spota.
O.
Ty, Hostel, ja się akurat zespawnowałem na tobie, ale kurwa ty.
To jeszcze nie koniec.
Ty patrz na tablicę wyników.
Szybka akcja.
Ładnie, ładnie.
Ładnie to było.
Kurwa.
GG's. I can't leave the round, no! No.
Geek poszedł, to od razu zaczęło się kurwa ten.
O, to było piękne.
Buttons.
O.
Dobra.
Dobra.
Lecę na E.
Wait, how do I helicopter?
Helikopter, dobra.
How do you hide the helicopter?
Ja to czekaj, już się muszę zabrać.
O, dobra, Jeszcze ja?
Zrobione, dobra.
Yeah, okay, let's go. Let's fly, yeah.
Tak, bo nas kurde wszyscy wyruchali z miejsca.
Oho!
No tor.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Pięknie.
O fuck, co to było?
Motorek.
Co to było?
Nie wiem, jadę na A tam się.
Ej, ale wybuchnąłem tak nagle.
Dobra.
Nie wiem dlaczego.
A nie, już ktoś bierze, a dobra, to jadę na B.
Dobra.
Dobra. Już jest tutaj.
Enemy captured point D. Enemy has control over point C. Point A captured.
Ja pierdolę. Przejechał przeze mnie.
Sir, sir, it's ours, sir. Oh, shit.
Point B is ours.
Czołg na E jest, jakby coś.
Snajper.
O.
Fuck.
Tutaj jeszcze chwilę na E.
Ej.
O, dobra.
Wee!
Mam tu jakiś C4 chyba. Ucieka. Wróci.
Właśnie nie chcę wrócić. Mam pomysł. Dawaj kłada. Dawaj kłada.
Snajper sprzątnięty zbierze.
A.
O, czołg.
To mi wrzuć C4 na tego.
Kurwa, ten dzieciak, kurwa,
Nakłada.
Gdzie?
Nakłada. Kurwa mać.
A kurwa, czekaj.
Do it!
Dobra, nie.
No,
Ty rozjebali czołg, no.
Rób.
Ja chciałem.
Świnie.
C4.
Ej.
A.
Ale czekaj, jest drugi.
Gdzie? Powiedz gdzie.
No tam kręci się, jedzie w kierunku, nie wiem, B czy gdzieś.
Jest na D gdzieś. Od D.
No, o nie, dobra, zepsuli.
Zniszczony.
Ty, no bez jaj.
Jestem ciężko chory. Ciężko chory jestem, mamy.
A co, chciałeś Allah Akbar zrobić?
A chuj tam. Gościa rozjebałem tak.
No nagrywa, wiesz, nagrywa chciał coś.
Jest ktoś na E.
A.
Ej!
Na D wam się zrzucają.
Aż się zginąłem, bo mnie czołgnie chyba.
Kurwa! Dobra, jeszcze jeden, ziomek.
A.
Gdzie on jest?
Uważaj, medyk.
Gdzie on jest?
Kurwa, gdybym... Jest u ciebie z przodu.
Ktoś próbuje zdobyć B.
Ja. Kurwa, kurwa. Dobra, mutuję go, kurwa, bo mnie wkurwia.
Który to, żeby zmutować, czekać, ja
Okej, nie ma nikogo.
Lenart, Lenart, zmutuj. Dobra.
A skąd ty wiesz, kto mówi, jak to poznajesz?
<laughs>
Ej, nie wiem, kurwa, obok u mnie drze mordę, no to kurwa.
On wszystkich mutuje, kurwa, z innych teamów i chuj.
Czekaj, zmutowałem tego i dalej
Ej,
O kurwa!
gada.
co jest?
Kurwa, czołg, czołg.
Tak jakiś holtorek czy to? No to dobrze.
Dobra, idę na C. Choć się boję. Tam jest czołg. Kurwa, jak to pociski nad głową.
Gdzie jest czołg?
Przy C, przy C.
Bo ten projekt ma plan.
Ta, mam plan. Tylko kurwa dajcie mi jakiegoś tego.
Projekt, projekt. Do it!
Sprytny.
Do it!
Czekaj.
Czekaj, ja twój plan realizuję bez ciebie.
Na C jest czołg. Jest na drodze.
Może się uda.
O.
Kurde, prawie, prawie mi się udało.
Prawie. Oj, oj, oj.
Zastrzelił mnie, zanim odpaliłem.
A gdzie jest?
Kurwa.
On jedzie C do E.
Jedzie na D, jedzie na D.
C do E.
Kurwa.
Nie, na E jedzie. A na D, D.
Ja pierdolę.
Na E jedzie. Na E.
Ej, obaj jadą na D.
A, dobra, widzę.
Zakręcił, jadą oba na D.
Hello, motherfucker.
Kurwa mać!
Oh no. Akurat się dosiadłem do ciebie.
<laughs> A, tutaj są. No dobra, no okej.
O.
Fuck.
To zaraz go kurwa nie będzie.
Ja myślę, że mi kijowo idzie i tak jestem na drugim <laughs> miejscu.
O.
A bo do mnie strzela ten helikopter cały czas na mnie poluje. O, mam cię, chamie. Już mój.
Strzeliłem puterek.
O.
Leży.
Czołg na C. Dobra, zdjęty.
Uwaga, za ścianą.
Tu gościu za tym murem.
Tak.
Jest w tym budynku.
Dobra.
Pojechali na górę.
We got point C.
Uważajcie.
Fuck. Tu jest na wzgórzu.
Point C is under attack.
Kurwa. Ach. Przejmują C.
We've lost point C.
Dobra, projekt zrespię się na tobie.
Resp się.
Dobra, jestem za tobą. Oj, oj, oj.
Ich tam jest trzech.
Dobra, wbijamy ze wszystkich stron.
Wow, czterech.
I got him. Oh wait. Oh shit.
Alex, podniesiesz mnie?
Dobra, trzech załatwiłem.
No i git.
Point E is under attack.
Przejmujemy.
Oh, thank you.
Kurwa, projekt, uważaj. Dwóch tam jest, dwóch, jeszcze jeden.
A! Myślałem, że go kurwa za ten.
Snajper, snajper.
Zabiłem.
A.
Dobra, idę tam do was do C, bo tam zabawa.
Idę do niego, bo mnie denerwuje.
Dobra.
O, okej, ktoś tam jest.
To dalej ciśniemy C, czy
Dobra, masz, masz. Tak, C.
To jadę tam autem.
W sumie mógłbyś poczekać, ale dobra. <laughs>
O, już o.
Kurwa, czołg.
Ale.
Czołg tu jest.
Grubo, grubo jest na C.
Bo to jest czołg.
A, czołg, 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 no, no, jest.
O, fuck, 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 tank, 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 tank.
Wziąłem złego inżyniera. No kurde,
Dobra. Projekt, idę tam do ciebie.
Lepiej nie.
Oh no.
Wait, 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 wait. Fuck.
Kurwa, co, czołg mnie zabił? Kurwa.
Nie, no, mamy wszyscy
Dobra, na co jest dwa czołgi, więc trzeba uważać. I jadą na E, jadą na E.
Całe lobby jest na tym C.
Tak.
Au!
Dobra.
Idę. O,
Ostatni żywy jesteś.
Plecy, plecy, plecy! Kurwa.
Wszędzie.
Ej, ktoś może kurwa w końcu te czołgi zniszczyć?
No,
Dlaczego nie mają?
Ale mają tylko jeden punkt, a niech sobie tam. Dobra, już jest.
Polował.
Projekt, załatw tego czołgu.
Nie dam rady.
Tak, tak. Zginąłem.
Dobra, ten czołg mnie wkurwił.
Ten czołg ma mało życia, więc dawaj, dawaj. O, dobra, zniszczony.
O, wow.
Oh, we got one in the house now. Two.
I dlaczego my nie mamy czołgu, kurwa, tutaj, ani razu?
Oh, what's point are you doing?
My mamy czołgi na początku mapy, a nikomu się nie chce rzucić.
You're at E?
O kurwa. No, ładnie.
Point D is being attacked.
Mam jedno HP. A nie, wrzuciłem.
It is, but 10 times better.
Kurwa, dojeżdżają tutaj.
Don't turn left.
Magipo.
Helikopterki.
Oh, he does very well.
Okay.
And actually, I almost did it.
Tak, helikopter.
It is good. It's not as good as Concord.
Tak, dobra, zginąłem. Dobra.
Yeah, like the servers have like
Biorę inżyniera i walam te. Lądują na T.
Hey, we got three more left.
Dobra, już nie ma na D.
We got three more left on D.
Tak.
Kuźwa.
Kto mnie kurwa zajebał?
Point B is under attack. Enemy is attacking point D.
Na D koło domku jest jeden. Bo żeście go zabili.
O kurwa! Przy ciężarówce jest.
Tak, widzę. Schował się.
Jedzie czołg kolejny.
Dobra, jedzie czołg.
Zaczekał na drugiego, dobra.
O kurde, wy tu czekacie na
Kurwa,
Tak, dobra, zniszczony.
Nigdzie nie atakuje.
Zwierzy!
Dobra, już nie ma czołgu.
Zwierzy, kurwa, ten strzelają.
We got people pushing from A.
Zaraz przegrają.
I idę do niego.
Hostiles are attacking point B.
Uciekł z wieży.
Il y a 3 côté de
Fuck, kuźwa.
Na B przejmują.
B?
Non, L'améliore ça pour vrai, parce que
Fuck.
Nie mam żadnych kółek.
Dobra, biorę.
Enemy captured point B.
I lecę.
<laughs>
Dobra, na początek na B.
It's raining man.
Dosłownie. Ty. Idę przejąć,
Fuck.
Co jest puste?
Nie, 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 nie.
Puste. Zajmujemy.
Kurwa pierdolona.
Wait. Wait.
Czołg tam do was ładuje nas.
Dobra, na A jadą.
Fuck. Z tamtej strony.
Point D is being attacked.
Oj.
Point C secured.
Muszę naprawić.
Attacking point C.
No ale tutaj nikogo nie ma, więc przejmuję.
Puste już? No, to idę na C. A coś do ciebie jedzie.
Widzę.
Na E.
Ło, ty kurwa, chuju.
Fuck.
Jedzie na D.
Dobra, idę na...
Nie, on tu jedzie na mnie polować.
Bo coś tutaj za ostro na tym B.
O, jeszcze mnie trafił.
Co B opanowane?
Ja, no, próbuję.
To idę na C. O kurde, w domku, tak. O kurde.
Oh shit, there's still
Enemy has control over point
Ale wypadło.
Dobra, idę na C.
Enemy is attacking point D.
To jest. To było fajne.
Oj, oj. Helka, helka!
Oh no.
Ale wojnę prowadzę, ja tutaj z 10 zabiłem. No nie 10, ale z 5.
Dobra, gdzie jesteście? Jadę z odsieczą.
Właśnie, no B byłem, zabiłem tam z 5, ale jeszcze 4 przyszło.
Jedziemy gdzieś?
Dobra, dobra.
Do jakieś C czy coś?
Do B, do B.
No dawaj na C.
Do B, do B, no dawaj do C.
Ja idę na B, bo to jest jedna.
O.
Dobra, mamy.
A ja do was z odsieczą czołgiem jadę.
No to dobra.
No,